Jakże miło powitać Państwa. Mecz komentować będą Dariusz Szpakowski
i Jacek Laskowski. Zapraszamy do wspólnego obejrzenia tego spotkania towarzyskiego.
W dzisiejszym meczu Dynamo Zagrzeb zagra przeciwko Anglikom. Ustawienie drużyny gospodarzy teraz na Państwa ekranach. Zagrają systemem cztery pięć jeden. Duży nacisk położony na obronę, a nieco mniejszy na grę ofensywną.
No przy czym nieco mniejszy nie oznacza oczywiście znikomy. Druga linia jest tu kluczowa. Część nominalnych pomocników będzie musiała angażować...
Kane! Wspaniała obrona! Było bardzo groźnie.
Fantastyczny refleks. Wszyscy widzieli już tę piłkę w siatce.
Krótko rozegrali ten róg. Będzie kolejny rzut rożny. Kamery pokazują teraz Państwu Harry'ego Kane'a, angielskiego strzelca wyborowego.
Owszem, on potrafi fantastycznie wykończyć każdą akcję. Czasem człowiek kilka razy musi obejrzeć powtórkę, żeby zobaczyć, co on tam dokładnie zrobił.
Teraz krótko z rożnego do kolegi. Dobra interwencja, udane piąstkowanie. Sterling. Nie próbował przejmować piłki i rozgrywać, tylko zdecydowanie oddalił zagrożenie. Henderson. Dele Alli. Ładny atak skrzydłem, no i może dośrodkowywać. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. Długa seria krótkich podań. Taką mają taktykę na dzisiejsze spotkanie. Będzie miał okazję na dośrodkowanie. Piłka skierowana do Aliego. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Nikt teraz nie przeszkadza. Próbował, ale nie udało się. Henderson. Henderson. W ostatniej chwili przejęli. Może dośrodkować. Piłka w pole karne, są tam koledzy. I piłka wybita do przodu. Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Dobre, skuteczne podanie. Rashford. Alli. Walker. Podaje z powrotem.
Raheem Sterling. Walker. Dyer. Henderson. Danny Rose. Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Kevin Teofil Katrin. Blisko pole karne, może strzelać. Piłka wybita z pola karnego. Ali. Nie bardzo mu się to udało. Strata piłki. Strata piłki. Henderson. Dyer. Danny Rose. Dele Alli teraz. Walker. Piłka idealnie za plecy obrońców.
No tak, tu na pewno był spalony, choć minimalny. Obrońcy stanęli na wysokości zadania, choć i tak nie było większych szans na zagrożenie bramce.
Przejęli piłkę, popatrzmy. Henderson. Raheem Sterling. Kane. Osłania piłkę, świetnie mu idzie. Walker. Henderson. Dyer. Dele Alli teraz. Henderson. Dele Alli. Henderson. Walker. Sterling. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Piłka poza linią boczną, wrzut z autu. Uch, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony.
Dele Alli teraz. Henderson. Marcus Rashford. Alli. Henderson. Henderson. Danny Rose. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. Po pierwszej części remis bezbramkowy. Rozpoczynamy drugą połowę tego, jak dotąd, nudnego spotkania.
W pierwszej połowie właściwie nic się nie działo. Mamy nadzieję, że trenerzy w przerwie rozmówili się z zawodnikami i zobaczymy teraz lepszą grę.
Deli, Harry Kane, Sterling. Harry Kane strzela! I mamy rzut rożny dla Anglii. Krótko rozegrali ten rzut rożny. Ma szansę na zgranie tej piłki ze skrzydła. Raheem Sterling. Walker. Swoją grą w pierwszej połowie zdecydowanie nie zachwycił.
Remisowa pierwsza połowa, nie zdobył bramki i w ogóle go na boisku nie było widać. Musi się lepiej postarać w drugiej połowie, o ile trener w ogóle na nią go wypuści.
Harry Kane. Harry Kane strzela! No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Danny Rose. Dier. Dele Alli. Dobre podanie minęło linię obrony. Piłka posłana w pole karne. Czy ktoś zdoła strzelić? Dobrze, do przodu. Kane. Czeka nas zmiana zawodników.
Zawodnik już poderwał się z ławki rezerwowych.
Dier. Danny Rose. Harry Kane. Próbują uśpić czujność rywali, klepiąc piłkę bez końca między sobą. Raheem Sterling. Gol! Jest jeden do zera! Dobrze się stało! Zasłużone prowadzenie!
Przez większość czasu dominowali, prowadzili swoją grę. Bramka była kwestią czasu.
Ależ to było niesamowite uderzenie.
Bez zastanowienia huknął z powietrza. To wymaga wspaniałej techniki.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Wznowienie od środka prowadzi Anglia. Dilaver. Trener postanawia wprowadzić małe zmiany.
Zawodnik już się przygotowuje do wejścia na boisko.
Ali. Jest Lingard. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Ech, nie poszło to tak, jakby sobie życzył. Strata piłki. Danny Rose. Piłka w pole karne, są tam koledzy. Obrońca wybija piłkę po tej centrze. Może spróbować szczęścia. I mamy rzut rożny dla Anglii. Henderson w pole karne spod chorągiewki. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Naciskają na niego. Dilaver. Do końca meczu jeszcze dwadzieścia minut. Henderson. Już blisko pola karnego. Dobrze próbował, ale stracił. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane, nie ma głupich strat. Nowy gracz w zespole prowadzącym to na pewno spory zastrzyk świeżych sił. piętnaście minut pozostało do końca regulaminowego czasu gry. Robi się niebezpiecznie. Dośrodkowanie w pole karne, walczą piłkarze o pozycję. Bramkarz bez problemów poradzi sobie z tym prostopadłym podaniem.
Raheem Sterling. Walker. Ross Barkley. No, przydałoby się dośrodkowanie. Centra w pole karne, przepychanki. Miało być ładne dośrodkowanie, ale nie wyszło. Deli. Ma do kogo podać. Pięć minut do końca, szanse na wyrównanie maleją z każdą sekundą, ale wystarczy do tego tylko jedno trafienie. Ross Barkley. Ryzykowna, ale udana interwencja.
Może teraz zrywa się doping kibiców. Wiedzą, że to jedna z ostatnich szans na wyrównanie.
Walker. Winks. Ali. Ross Barkley. Teraz przejęli to podanie i co dalej? Rozpoczynają jedną z ostatnich akcji tego spotkania. Być może uda im się wyrównać. Sędzia zagwizdał ostatni raz. Mecz wygrywa reprezentacja Anglii.